Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Mass Effect trzy. Y, Tu badamy... Y, Co my badamy? To się nazywało jakoś Sanktuarium, o. O the fuck. Chciałem, że badamy sanktuarium, zabijamy kanibali i inne brzydactwa od żniwiarzy, ale tu widzę, to wyskoczył mi jakieś wielkie świństwo, które chce mnie zjeść. Zdychaj, brutalu! Dwa brutale. Cholera. Jestem w bladej dupie. Granatami, proszę państwa, granatami. Yy, strzelec wyborowy. I rzeź. Cholera. Chciałem zrobić unik, ale wyszło mi dość średnio. Na szczęście ten ma miał mało. Bardzo zacnie, bardzo, bardzo zacnie. Dobra, dwóch rozgromiłem. Nie, Banshee, tylko nie Banshee.
Let's get over there.
Cholera, na tym brutal. I Banshee i trafeta. Nie chcę. Fuck. Nie, idź sobie. Tak, tak, pięćdziesiąt razy mnie tak walnął. Super. Na szczęście zanim on znowu się zbierze do takiej taką szarży, to mi się tarcza podładuje. W międzyczasie do niego o, strzelam. Ha, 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 piękny unik. Dobrze, za każdym razem nie trafisz. Nie za każdym razem nie trafisz, ani ja nie za każdym razem zrobię taki piękny unik. Chwila. Ale to nic, i tak ja wygram. O, pięknie. Ała. Uspokój się, gnoju. No. Teraz pytanie, gdzie jest Banshee? <laughs> Też nie będzie takie proste. Nie został moją koleżankę w tym jeszcze. James? Liczę na twą rzeź. Hehe. Pięknie. Dużo ma pancerza, wcale mi się nie podoba. Cholera. Unik jak żart. Dobrze, ta broń ma dość mały odrzut, to mogę ją szybko załatwić. Hehehe. O fuck. Gdzie moje ammo? O, jest tam. James, rzeź, rzeź, błagam, rzeź!
Ho! Dzięki, Jamesik. Bardzo ładnie się spisałeś. Dam ci potem za to lizaka w nagrodę. I uśmiechniętą buźkę do twojej kartoteki. O. To na pewno go zadowoli. Dobra, ammo odzyskałem. To jest, to jest śmieszne w tej grze, że tu wszędzie leży amunicja. Ciekawe, czy jakbym grał na hardzie, to też by tak było. O, gdzie reszta moich kolegów? Wjechałem windą bez nich. A nie, to musiałem, teleportowali się do mnie. O, jestem bez maski.
Shepard.
A Commander Shepard.
Ona jest ranna.
Excellent timing.
Tatuś?
Put the gun down.
Od Mirandy?
No. Oriana tried to shoot me. Miranda's poisonous influence, no doubt.
I'm sorry she missed.
Ej, wygląda jak ten.
Where's Kai Leng?
Jak on się nazywa?
I don't know. Gone. He took my research and left us here to die.
Eee, z Dead Space'a główny bohater. Zapomniałem, jak on się nazywał teraz.
Miranda, can you hear me?
Ale wygląda bardzo podobnie.
That's close enough. Both of you. Kai Leng didn't finish the job, but I will.
This ends here.
Zabijesz własne córki?
On the contrary, now that the Reapers are taken care of, we have a way out.
Let her go.
Shepard. Don't let him take her. Shepard, please.
Eee, cholera, nie mogę żadnej opcji wybrać.
You don't need her. Let her go, and you can walk out of here.
She's all I've got left. Everything else is gone. Now put down the gun and step aside. Oriana has already been through enough.
No! Shepard!
No, postrzeliłem się tylko siostrę, no przeżyję przynajmniej dzięki temu.
Miranda? Miranda, I'm sorry.
Widzisz? Haha, jestem super. Wiem, że to było agresywne rozwiązanie, ale nie wiedziałem, co innego zrobić.
Listen.
Bałem się, co się stanie, jak tego nie zrobię.
I wanted you to have a normal life.
<laughs>
Marriage. Children. Things I could never have. He told me all about you.
A dziwnie zielone obwódki wokół oczu.
Thank you for saving me. You deserve a life, Oriana. Be good.
Czy Oriana się teraz do mnie przyłączy? Fajnie by było.
Shepard.
I'm here.
Before Kai Leng left, I planted a trace on him.
A trace?
Zrób dziewczyna.
You thought of everything.
Not everything. Nobody's perfect. But at least Ori is safe.
No, z tego co pamiętam, w drugiej części twierdziła, że jest idealna.
I've never met anyone like you, Miranda.
No, you haven't.
<laughs>
I'll keep your sister safe.
Good.
Znaczy, nie rozumiem tylko, czemu ona umiera. Że ostatnie użycie mocy, mocy wyczerpało ją do, do końca, czy jak?
Wish I could have.
O.
Miranda? Miranda?
A czemu jej nie uratujemy, czy coś? Ej, ja mam ten Medigel. Tam ją posmaruję gdzieś i... Czemu umarła?
Let's make sure everybody knows about this place.
Ale beznadzieja. Zauważyliście, że wszyscy moi koledzy umierają? Zaraz się okaże, że zakończenie gry to w ogóle Shepard umiera, game over, żniwiarze przejęli świat. Koniec gry. <laughs> W sumie wcale bym się nie zdziwił.
Come on, Miranda.
Jest taki hejt na twórców, że...
Let's get you out of here.
Nikt mi ma nie mówić, nie chcę spoilerów, chcę sam się dowiedzieć. Nawet dzisiaj mi wyskoczyła jakaś aktualizacja Mass Effecta. Specjalnie ją wyłączyłem, bo wystraszyłem się, że mi się zaktualizuje z nowym zakończeniem, bo ja nie chcę jeszcze nowego.
I wasn't in favor of your diversion to Sanctuary, Commander. Too many unknowns. But I was wrong. The Cerberus lab you raided hinted at something big, but we never expected this. All those refugees, all that slaughter. Just to study indoctrination.
Sanctuary did need to be shut down, sir. What they learned about the Reapers wasn't worth all those lives.
It's useful intel, Commander, but you're right.
Hmm.
The cost was too high. Do we have a location on the Illusive Man?
Nie?
Yes, we had a tracer on Kai Leng, but he's reported back.
Tak? O, bardzo rację.
Good. That gives us a fighting chance to take Cerberus out of this war.
Nie lubię, że tego nie można przewijać.
Agreed. A lot was sacrificed to get this information. I plan to settle the score.
Tak jest.
We end Cerberus and focus on the Reapers.
Dobry pomysł.
Understood.
Hack it out.
Dobra, teraz gdzie jest Oriana? Ej, Oriana też jest w tym. W tym, jak to się nazywa? W LoLu. Haha. Fajna postać, fajnie mi się gra Orianą w LoLu. Dobra, lecimy na następną planetę od razu, co? Nie bawimy się tu w jakieś... Czy mamy się popałętać po pokładzie chwilę? Hmm.
What kind of soldier looks at a camp that turns people into husks and goes, yeah, I want to help with that? Same level as Cerberus stick Reaper tech into his skull.
<laughs> No tak.
Those bastards.
Nie mówi mi nic ciekawego?
The Alliance has issued warnings about Sanctuary. Cerberus bastards. Horizon was my home. Just tell me.
Dobra, sprawdźmy pokłady załogi, bo chcę sprawdzić, czy Oriana jest na pokładzie, czy ona gdzieś tam w ogóle indziej sobie wybywa ode mnie. Tu? Nie. Tu? Nie, tu jest Ashley.
I... I can't get that place out of my head. The whole thing was so calculated.
A.
Using hope to lure people to their deaths, or worse.
No tak, mi też przykro. Znaczy, no też uważam, że to było chamskie.
I can't understand it. And you know, I'm glad I can't.
<laughs> Buractwo.
It makes me feel human.
Tu czasem jest Garrus czy coś, ale widzę, że nikogo tu nie ma. W kibelku raczej nie spodziewam się towarzystwa. Ale może tu ktoś będzie jeszcze w laboratorium. Albo i nie.
Hmm. Jezu, wydawało mi się, że miałem też jakieś granaciki, a teraz nic nie widzę. Szarża biotyczna, co mi da na następnym levelu. Żeby nie będzie potrzebne ładowanie. O! Większe bariery dodatkowe. Nie. To chcę. Bardzo zacnie. Ho, szarża biotyczna na maksymalnym levelu. Dobra, pytanie brzmi, gdzie jest Oriana do diabła? Nie chce mi się wierzyć, że tam z Jokerem i Eddie siedzi. No, tu, że z Garrusem też nie bardzo. Yo, ziom! Co słychać?
Any word from your family?
They made it off Palaven. It was tight, but they're okay.
We'll take every scrap of good news we can get.
Bardzo zacnie.
Wish I had more, though.
Why?
I just had to make a tough call with the Primarch. He said our fleets are being decimated, so I advised him to cease all offensive operations against the Reapers.
A full retreat?
The only way to save Palaven now is to hold our ships back for the Crucible. But if I'm wrong, then a lot of other Turian families won't be as lucky as mine.
Dobrze zrobiłeś.
If it means anything, I would have given the Primarch the same advice.
Yeah, there's that ruthless calculus again.
Życie.
How are you holding up, Shepard? This all has to be taking a toll.
It's nothing I haven't seen before.
Dam sera.
True, but we were also damned lucky before.
Our luck will hold.
Co, dostęp do egoizmu trochę? Nie, reputacja plus dwa. Ale to nieźle. Mina zbliżeniowa odblokowana dzięki temu. Ho, ho, ho. Wow, kto by pomyślał, że podczas rozmowy o wycofaniu floty dowiem się... Co to? O minie zbliżeniowej. Aha. Tu się chodzi po pokładzie po to, żeby mnie zasalutować. Dobra, wracamy do Centrum Informacji Bojowych. Wyruszymy już do boju. Przynajmniej częściowo. Czyli krótko mówiąc, zaczniemy następną misję. Albo wyruszymy w pobliżu następnej misji, albo whatever. Sprawdźmy przede wszystkim, jaką mam tą następną misję. Ta-la-la-la-la-la. Zaatakuj bazę człowieka iluzji, Cytadela. Tu coś jeszcze jest. Centrala komunikacyjna. Co to znaczy? Ja mam tam jakieś, jakieś zadanie? W centrali komunikacyjnej? Sprawdźmy. Dopiero potem zaatakuję człowieka iluzję. Ontaron, bla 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 bla. Dobra, nie wiem co tam, ale zobaczymy. I... O, nie ma Oriany. Co za pech. Mm. Dobra, dalej James i Ashley.
No pewnie w następnym odcinku skończymy tą misję i zaczniemy już tą z tym. Dobra, to mi nie jest kompletnie potrzebne. Ale centrum komunikacyjne to mam pewne podejrzenia, że to będzie... Siekacz to będzie pewnie jednostrzałowa, modliszka. Aha, siekacz jakoś tam szybko strzela, dobra. To będzie dobre. No i tak możemy cisnąć. Dobra, sobie dałem bonus. Ashley, Ashley, Ashley. Cóż byś chciała, dziewczyno? Oficer przymierza. Zwiększa obrażenia od mocy. Zwiększa obrażenia od karabinów snajperskich. Ona ma karabin snajperski? Kto by pomyślał? Mistrz zbrojeniowy. Zwiększa obrażenia od mocy. Zmniejsza opóźnienie regeneracji tarcz o dwadzieścia procent. To się bardziej przyda, bo on pada jak mucha czasami. Naprawdę mięczak. Wydawało się, że taki koks i w ogóle, a tu mięczak.
Commander, Cerberus has taken one of our secret communication facilities. All campaigns in this theater depend on the information that dish array supplies.
Dobra.
What do we know?
We're getting intel from a tech who survived the attack, Grace Sato.
Na ewentualne pytanie, czemu nie zmieniam zbroi? Bo wygląda przezacnie.
She's hiding in a security bunker off-site.
A civilian?
Yes, patching her through.
Miss Sato, what's happening down there?
I'm staying hidden, but I'm the only one left. They're trying to hack into our systems to access Alliance operations protocols. I'm tracking their activity, but they're bound to find me sooner or later.
Hang in there. We'll be there soon.
Myślę, że znajdą akurat podczas tej rozmowy.
Yes. Yes, Commander.
Jak to często bywa.
It's not ideal, but she's the only one with any traction on this. The information stored in that network is critical, Commander. If it gets into enemy hands, we'll lose a lot of good people.
Dobra.
I'll take care of it, Admiral.
Mniej gadać, więcej działać.
See that you do. Hack it out.
Uuu, jakie ładne te. Muszę sobie kiedyś pojechać i zobaczyć taką antenę wielką. Czy, czy jak to się tam nazywa. Wiem, w Polsce chyba takich w ogóle nie ma. Ale to nic.
They're locking onto me, moving out of range.
Kiedyś będę bogaty i pojedę do Stanów.
Miss Sato, we've landed.
<laughs>
What are we looking at?
They're trying to seize control of the three critical access points.
Wiedziałem, że snajperka się przyda.
I'm updating your nav point with the location of the terminal they're closest to cracking.
Przynajmniej będzie nowy wybuchową beczkę.
We'll keep them from hacking in.
Ciekawe, czy mogę tam skoczyć. Haha, mogę. Dobra, ognista amunicja do karabinu bardzo się przyda. Wtedy mi strzela. Ach, tam jest wieżyczka, już widzę. Ała, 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 ała. Hehe. Nie, się nie dam pięć sekund dać. Jestem mądrzejszy niż wyglądasz.
Cholera. Trochę większe ładowanie. Rozwaliłem. Teraz, teraz, teraz. Boom! Hehe, brzydactwo, brzydactwo, brzydactwo. Z samymi brzydactwami walczę do cholery. System sabotażu. Ho. Hmm. Czyżby to miała być tak krótka misja, że skończę jeszcze w tym odcinku?
Commander Shepard, Cerberus shuttles are scouring the area. I think they're looking for me.
Using comms to pinpoint Sato's location.
Oh no. How do we...
Nothing's changed. Just upload the next set of coordinates.
U, a nożem chciał mnie dziabnąć, patrzcie go.
Yes, Commander. Updating your nav point.
To ty sobie myślisz? Strzelać mi w ramię, bezczelny. Snajperka. Amunicja zamrażająca w przypadku headshotcika się przyda. A czemu nie ma? O. Cholera. Hehehehe. Gdzie mam teraz iść do cholery? Zgubiłem się. Hehe. I co ty robisz? A snajperka nie, jednak na razie karabin, bo za blisko są mnie. Tam jest jedna, a to dlatego snajperka. Piękny headshotcik. Jeszcze jeden. Cholera. To już nie był tak piękny headshotcik. Co to za diabelstwo? Też ma niby snajper. Hehe, na szczęście był gorszy niż ja. James, do kogo ty tam prujesz? Inne pytanie, gdzie my w ogóle mamy iść? Tutaj? Hehe, to był skok piękny. Nie. Tam, system sabotażu jest. Dobra, no to go, go. Płoń, płoń, płoń. A. Hm.
Chciałbym zauważyć, że kończy mi się amunicja, co mnie co najmniej nie zadowala. Albo martwi, mówiąc delikatnie. O!
Miss Sato, come in.
O!
Miss Sato, are you there?
Too scared to break radio silence.
We need the final coordinates. Grace, listen to me.
Can't talk. They're right outside.
I know you're scared. This is more than you signed up for.
Okay, Commander. Updating your nav point with the last. Get to me in time.
Commander, I think I can make a run and get her.
Do it.
Dobra, a ja bym znalazł chętnie amunicji trochę. Tam jest, dobra. Skąd ja wiedziałem, że tam coś będzie? Hehehe. O! Inne ptactwo. Ej. Fuck. Nie jesteś blisko, ale potrzebuję trochę tarczy. Ej, ej, ej. Teraz shotgun, bo znowu mi się skończyła amunicja. A teraz się skończył odcinek, ale jeszcze nie. Też nie wszystko. Fuck, z czego strzelam? Pistolet. A, dobra, już trudno, niech będzie pistolet. W sumie taki granatnik prawie, że. Ej, ten pistolet jest O P. To się mówi, czyli przepakowany. Nie tylko jest granatnik, to jest granatnik, który się przyczepia do przeciwnika. Taka wyrzutnia granatów w Halo, tych plazmowych. Nie wiem, czy ktoś grał w Halo, tam są takie fajne granaty plazmowe. To jak rzucisz, to się przyczepiają do przeciwnika. A potem wybuchają, hehe.
Commander, they've almost got the doors open. Help!
Got her covered, Commander. Area cleared. Picking up Miss Sato,
Dobra, zaraz, zaraz, karabin.
then heading back to the rendezvous point.
Good job, Lieutenant.
O, super. Dobra, no to filmik końcowy, to była najkrótsza misja ever.
Our communication station is secure.
I koniec odcinka będzie.
Operations in this theater are safe again.
W tym teatrze.
No small task to keep it that way. How's Miss Sato doing?
She has to be transferred to a nearby Alliance station. She wants to help however she can.
Good. We need all the help we can get. Hackett out.
Hm, to była krótka rozmowa. Tak samo krótka jak misja. To było na tyle. Trzymajcie się i do następnego.